Aleksandra Konieczna wytrzymała z mężem kilka lat. Myślała, że go zmieni. Aleksandra Konieczna nie kryje, że jej jedyne małżeństwo było pomyłką, ale, na szczęście, pozostała jej po nim piękna pamiątka w postaci córki. Pociecha miała niespełna rok, gdy aktorka podjęła decyzję, że wychowa ją sama. Dziś z dumą mówi, że jako matka odniosła sukces. Julia M. Maj kilka miesięcy temu wydała swą pierwszą powieść. To ja namówiłam ją, żeby pisała, twierdzi gwiazda. Konieczna ma za sobą nieudane małżeństwo. Znajomi od początku ją ostrzegali. Aleksandra Konieczna była przed laty żoną starszego od niej o półtorej dekady reżysera Andrzeja Maja. Nie jest tajemnicą, że mężczyzna miał poważny problem i nie potrafił się z nim uporać. Z tego powodu rozpadło się jego pierwsze małżeństwo. Znajomi ostrzegali Aleksandrę przed filmowcem. Ale we mnie odezwał się głos, siłą mojej miłości go odczaruję, zmienię, uleczę. Nie udało się, wspominała w rozmowie z Twoim Stylem. To nie było łatwe małżeństwo. Rodziny, jako takiej, nie było, opowiadała z kolei Vivie. Konieczna odeszła od męża, gdy jej córka miała kilka miesięcy. Wystarczył jeden drobiazg. Aktorka wytrzymała z mężem kilka lat. Odeszła od niego, gdy ich córka nie miała jeszcze roku. Pewnego dnia w jej oczach zobaczyłam strach. Następnego dnia się spakowałam. Bo wiedziałam, że jeśli tego nie zrobię, te oczy będą coraz większe, bardziej przerażone, wyznała w cytowanym już wywiadzie. Aleksandra miała trzydzieści dwa lata, gdy została samotną matką. Dziś, pytana, jak udawało się jej godzić macierzyństwo z obowiązkami zawodowymi, mówi, że nie było to łatwe. Samotne macierzyństwo jest po prostu wbrew naturze. Odradzam, odradzam i jeszcze raz odradzam. Moim zdaniem najtrudniejszy w tym wszystkim okazuje się brak czasu. Nie da się przecież tulić dziecka, opiekować się nim, a jednocześnie robić karierę i zarabiać pieniądze. Któraś z ról zawsze musi ucierpieć, stwierdziła w rozmowie z Party.
Julia M. Maj nie miała możliwości zbyt dobrze poznać ojca. Andrzej Maj zmarł w dwa tysiące piątym roku, gdy miała niespełna dziewięć lat. Konieczna chciała uchronić ją przed aktorstwem. Na szczęście córka i tak miała inne plany. Aleksandra Konieczna bardzo chciała uchronić córkę przed aktorstwem. Na szczęście Julia nie była zainteresowana pójściem w ślady sławnej mamy. Od najmłodszych lat marzyła, by zostać koszykarką. Była skoczna, wysoka. Niestety, nastąpiła kontuzja kolana i Jula dostała zakaz grania. Płacz był w domu na kanapie chyba przez tydzień. Julka pytała, kim ja mogę być, jeśli nie koszykarką. Powiedziałam jej wtedy, siadaj na kanapie, bierz laptopa i coś napisz, wspominała aktorka podczas niedawnej wizyty w Dzień Dobry T V N. Julia M. Maj zdecydowała się po maturze na studiowanie organizacji sztuki filmowej w łódzkiej filmówce. Nigdy nie chciała być aktorką. Ona wiedziała, że gdzieś chce w kręgi artystyczne, stąd produkcja filmowa, ale jeszcze w trakcie szkoły stwierdziła, że jednak nie będzie robić filmów i chce iść w inną stronę, zdradziła Aleksandra Konieczna w Dzień Dobry T V N. Po ukończeniu szkoły Julia postanowiła zdawać na prawo, ale i ono nie zainteresowało ją na tyle, by chciała poświęcić mu życie. W końcu uznała, że powinna posłuchać mamy i zacząć pisać. Aleksandra Konieczna przyjaźni się z córką. Ma do niej bezgraniczne zaufanie. Kilka miesięcy temu aktorka pochwaliła się w sieci literackim debiutem córki. W maju Julia wydała swą pierwszą powieść o pięciu osobach, które odwiedziły moją żonę po mojej śmierci. Napisała też drugą. Ale na razie sza. Idzie jak burza. Zbiera świetne recenzje, stwierdziła dumna mama pod zdjęciem z premiery książki Jedynaczki. Jest piękna. Jest mądra. Dowcipna. Szaleję za nią. Jestem w zachwycie, dodała. Konieczna cieszy się, że z Julią łączy ją bardzo silna więź. Matka i córka są przyjaciółkami. My sobie ufamy, myślę, że to jest podstawa. Zawsze kluczowe jest zaufanie, we wszystkich relacjach. Nie wierzę w to, że może się udać jakakolwiek relacja bez zaufania.
Ja z córką mamy zaufanie totalne, zapewniała Aleksandra w cytowanej już rozmowie z reporterem Dzień Dobry T V N.